W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Bracia i siostry, słyszeliśmy dzisiejszej Ewangelii i zapytał Jezusa uczony w prawie, kusząc go: Mistrzu, które jest największe przykazanie w prawie? Biblia Tysiąclecia to słowo kusząc tłumaczy słowami wystawiając Jezusa na próbę. Więcej jest takich sytuacji opisanych w Ewangeliach, wystawiania Chrystusa na próbę. To znaczy postawienie pytania bardzo trudnego. Każda odpowiedź mogłaby pogrążyć Chrystusa, stać się przyczyną, powodem oskarżenia. Było pytanie o to, czy należy płacić podatek pogańskiemu cesarzowi, czy nie płacić. Było pytanie o sprawę zmartwychwstania. Pytanie, czy kamienować kobietę pochwyconą na cudzołóstwie, czy nie kamienować. Było też tak zwane ostatnie kuszenie Chrystusa, wystawienie Go na próbę, kiedy arcykapłani i uczeni w piśmie, upojeni swoim zwycięstwem, podchodzili do krzyża i szydząc powtarzali: niechże teraz zejdzie z krzyża, a uwierzymy w Niego. I tak było w dziejach Izraela w czasie wędrówki z Egiptu do ziemi obiecanej. Lud wybrany wystawiał Boga na próbę. Mówi o tym Psalm 94. Obyście usłyszeli dzisiaj głos Jego. Nie zatwardzajcie serc waszych jak w Meriba, jak na pustyni w dniu Masa, gdzie mnie wasi przodkowie wystawiali na próbę i doświadczali mnie, choć dzieło moje widzieli.
Są ludzie, którzy wystawiają na próbę Pana Boga, czyniąc w modlitwie Panu Bogu wyrzuty, mając pretensje do Pana Boga. Może przeżywając bardzo trudne chwile w swoim życiu, ale nigdy, nigdy nie można mieć jakichkolwiek pretensji do Pana Boga. Są też ludzie, którzy wystawiają Pana Boga na próbę przez trwanie w grzechu, przez odrzucenie zbawiennych napomnień, przez zakamieniałe serce. Święty Alfons Liguori, doktor Kościoła, mówi o mierze grzechu, który Bóg toleruje, nie karząc natychmiast. Ale kiedy ta miara jest przekroczona, Bóg uderza mieczem karzącym. Święty Jan Paweł II w książce Pamięć i Tożsamość odnosi tę zasadę do hitleryzmu niemieckiego, który trwał zaledwie 12 lat. Potem miara grzechu się przebrała i to straszne zło zostało unicestwione. Czyż świat współczesny nie wystawia Pana Boga na próbę, masowo popełniając grzechy wołające o pomstę do nieba? Katechizm na podstawie Pisma Świętego wymienia takie grzechy. Rozmyślne morderstwo, zwłaszcza dzieci nienarodzonych, grzechy nieczyste przeciw naturze, krzywda słabych, bezbronnych wdów, kalek, dzieci chorych, eutanazja, wstrzymanie należnej zapłaty. Czyż nie jest grzechem wołającym o pomstę do nieba marnowanie żywności i jednocześnie śmierć tysięcy ludzi z głodu na ziemi? Jak długo można urągać Bogu? W liście do Galatów święty Paweł zapisał: Bóg nie pozwoli szydzić z siebie.
Nie możemy Boga wystawiać na próbę. Natomiast Pan Bóg może wystawić człowieka na próbę. I to czyni. 22 rozdział Księgi Rodzaju zaczyna się słowami: Bóg wystawił Abrahama na próbę. I potem następuje opis dramatu. Ukochany jedyny syn ma być złożony w ofierze, zabity własnymi rękami ojca. Abraham zwycięsko przeszedł przez tę próbę. Więcej można by takich sytuacji wskazać opisanych w Piśmie Świętym. Bóg tak działa. Dopuszcza krzyże, dopuszcza próby. Nie po to, by nas dręczyć, ale by nas oczyścić, wydoskonalić, wyprowadzić na szczyty miłości. W eseju o świętym Maksymilianie Marii Kolbem takie były słowa zapisane. Czy Bóg, który rozmnożył chleb na pustyni, nie mógł dla tego swojego umiłowanego sługi podarować choć kilku kruszyn chleba? Czy ten, który wyprowadził ze skały wodę, nie mógł ugasić pragnienia tego wielkiego czciciela i miłośnika Maryi Matki Bożej? Oczywiście, że mógł. Ale Bóg chciał, by przez ofiarę święty Maksymilian upodobnił się w stopniu największym do Jezusa Chrystusa. Wielki mistyk, nasz rodak, ojciec Piotr Rostworowski, w swoim komentarzu do modlitwy Ojcze Nasz Napisał między innymi takie słowa. My się zbyt wieloma rzeczami przejmujemy. Życie jest próbą wiary. Jeżeli przez chrzest zawarłeś przymierze z Bogiem i uwierzyłeś, że Pan Bóg się w twoje życie osobiście zaangażował, to wyciągnij z tego wnioski. Trzeba na przestrzeni tych kilku lat, tego niewiele, jakim jest życie człowieka, wyciągać wnioski z faktu przymierza chrzcielnego. Przecież Pan Bóg będzie nas próbował. Będą być może walić się pod naszymi nogami różne punkty oparcia, na których staliśmy. Trzeba więc uważać, bo może nami potrząsnąć, za kark wziąć. Inaczej człowiek mógłby się wygodnie urządzić, zapominając, że właściwym punktem jego oparcia jest coś innego. Najmilsi w Chrystusie, nigdy, przenigdy nie chciejmy wystawiać Pana Boga na próbę. A jeśli On w swojej łaskawości dopuszcza na nas próby, nigdy przeciw Nim się nie buntujmy, bo Pan Bóg, dopuszczając próby, krzyże i trudności, zawsze daje łaskę, by je udźwignąć. Z Nim wszystko jest możliwe. Z Nim każdy trud można przejść, a to, co z Nim będziemy przeżywali, doprowadzi nas do chwały nieba. Amen.